Quizy, głosowania, zdrapki, opowiadania, naliczające się pytania, lecz odpowiedzi brak.
W dzisiejszym filmie omówimy tajemnicę jednego z największych polskich serwisów rozrywkowo-społecznościowych, czyli SameQuizy. Zapraszam do oglądania.
Siemaneczko widzowie, dzisiaj jestem ze swoją najlepszą przyjaciółką Łucją Awizo. Ona jest kurierem, bardzo miło ją poznać i będziemy prowadzić ten oto kanał razem tutaj, gdzie nagrywać bardzo fajną gierkę o nazwie F N A F. Zapraszam do tej produkcji.
Siemaneczko widzowie, a tutaj kurier Awizo Poczta Polska. Dzisiaj nagrywamy F N A F!
Dobra, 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 dobra.
Dobra, robimy to. F N A F. To będzie piękne.
Chodź to.
Podasz mi tę barkę? To jest twój. Ale uważaj, abyś nie strącił. Dzięki. Zaraz mi odłożysz, bo nie...
Pum! A tak wygląda Łucja widzę. <clears throat> Ale antyskelet. Ale skelet.
Miałaś mnie odstawić!
O Jezu. Okej, dobra, graj.
Continue.
Kontynuujemy, nadal, nadal noc druga.
Boję się.
Kochani widzowie, nadal to jest druga. Zaraz będziemy w nowej grze, ale nadal noc druga. Ma to sens. Nie ma to sens.
Dopiero teraz się skapnąłem, jaka to jest zła jakość.
I boję się.
Nie mogę zamknąć. Wszystko dobrze, Fred jest na swoim miejscu.
U, ale niedźwiadek. Dobra, chill out to.
Masza i niedźwiedź. Daj to trochę bliżej.
Będziesz maszą do mojego niedźwiedzia?
Nie. Wiesz co? Mam nadzieję, że to się nie nagrało.
Ja też. Ja nie chcę tego slipować. U, ale się odpala. Mm.
Morda. Zawsze, ja się zawsze boję tego backstage'u, bo w ogóle jest scena, czy tam moment, jak się te maski, jak się maski od, odwracają w swoją stronę, że na przykład ta maska się patrzy na ciebie.
Z tymi oczami. God damn it. Uuu, freaky. Freaky są. Czemu ci się komputer pali, że ja słyszę, jak to oddycha? <laughs> Ale ci na ten, na Jezus Maria.
Słuchaj, było gorzej. Zaraz zobaczysz, jak mi to nawalę, jak odpalę Minecrafta, bed, Minecrafta Bedrock.
Jezu. Mm.
Bez żadnych modów.
Nie mogę się doczekać. Mm, animatroniki na miejscu. Mm, noc pierwsza. One night at gierek.
Czy jakiś gość mówi dab, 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 dab. Kąt dab! Ugh!
<laughs>
No słyszę jakieś dab, dab, dab! On sobie zrobił dab.
Czekaj.
Dab, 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 dab.
Słyszę to, Jezu. U, szukaj, szukaj, szukaj.
Oh!
Uuu.
Chcę, chcę, chcę zobaczyć dab.
Uuu. Ale nie fajny Grzesiu, nie?
Niefajny Grzegorz. Grzegorz Łydka?
To jest, aha, myśl...
No patrz na jego kamerę, a nie! Jest tu? Grzegorz Łydka.
I have no fuck. O! Oj, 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 oj.
Rusza się. Ru, ru.
Dab, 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 dab.
Grzegorz Łydka, idź sobie stąd.
No pi... Gdzie to ty? Gdzie?
Gdzie?
Coś idzie? Aha, to pewnie Chica wróciła na swoje miejsce, bardzo dobrze Chica.
No to nieźle. Ale słodka chwila dla Boniego.
Lubię Chikę, bo ona jest grzeczna. Patrz, no wróciła na swoje miejsce.
No
Zobaczyłaś, czy się boi.
Właśnie, jaki, jaki fajny nugget. Jej, jej nie będziemy jeść.
Kuj, mamy tego. Potrawkę z królika, nuggetsa i... Nie wiem, kurczę, sierść czy tam...
<laughs> Wie.
O!
Wielki. No, what the fuck?
No jakiś dab dab znowu było! No słyszysz, dam, dam, dam!
No tak.
Oj.
A! O Jezus Maria! Nie! Boże, cóż to zaczęło? Ja się boję, Boże, zabierzcie go stąd.
I to ty chciałaś sterować.
Nie, tak nie steruj. Chiker, zawiodłam się na tobie.
Nuggets, nie pogry... nie pogrywaj sobie nuggets.
Nie pogrywaj sobie, nie ma.
Bo go nie ma.
Nie masz praw w tym mieście.
Stoi tutaj. Ty możesz się ogarnąć.
Sorry.
Fred jest na swoim miejscu. Ej, dobra, ja teraz...
Wypiję ci tym barka, okej?
Ja teraz zawsze jak ten zamykam, w sensie odkładam kamerę, to zamykam oczy. Weź się, kurde, ulecz.
Okay? <laughs> Bombiaj. Ma pięćdziesiąt power. Ja nie jestem w połowie.
Jest druga w nocy dopiero.
Dopiero!
Freddy, nie pogrywaj sobie.
Eee, ci tak patrzysz, młody mężczyzno.
Freddy.
Uuu, Freddy, weź się odwróć.
Okej, to...
Zamykaj na moje, nie moje.
To nie boisz się. Nie, nie, ja się... Jak on tu jest, to zwykle ci się pojawia. Chica, nie pogrywaj sobie.
Uuu, nie patrz się tak na mnie. Nie sajdajuj mnie, młoda damo.
Młoda damo.
Dobrze, Freddy, dobrze. Jestem dumna.
Gdzie to gówno jest? Trzecia w nocy. Ej, nie, serio nie wiem jak... Ja nie chcę, nie mam zamiaru oglądać żadnej ośmiogodzinnego wideo, gdzie tłumaczą, o co chodzi.
Okej, okej, czekaj, czekaj. Sprawdzaj, sprawdzaj, sprawdzaj.
No dam, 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 dam jest tylko jakieś. Jeszcze bliżej jest.
Gdzie jest Chicker? Co on tak oddycha? Ale ma strzelec Bonnie.
Co jest?
Nie wiem, trzecia w nocy jest.
Gdzie jest Chicker? Gdzie jest Chicker? Uuu, ale zajdaj! Uuu, ale nieładnie. Ej, nawet, nawet dobrze idzie.
Ale jestem pro.
Mu dodamo? Nie patrz się tak na mnie!
Jest, ona jest w łazience. Nie można tak.
Ona spróbuje zrizować?
Ale fajnie to wygląda, typek.
Riz? Chat, is this Riz? Oh my god, did I riz her?
Trzeci.
Restrooms? Czemu akurat w restrooms się pan patrzy? Nie podobają mi się implikacje!
Te Freddy. Najgorzej będzie z Foxym.
Bonnie, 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 Bonnie! No. Nie no, sprawdzaj to proszę.
Tu jest gówno. Dam, dam, dam.
Da, da, da.
A.
Uuu, nie fajny ten brainrot, nie podoba mi się.
No nie słyszysz tego dam, dam. Jeszcze czwarta w nocy? Przejdziemy to! Tutaj ty stoi.
Nie podoba mi się ten dab, dab, dab.
Weź, bo mi słuchawkę wyrywa.
<laughs> Nawet lepiej.
No dwadzieścia cztery procent, jeszcze przetrwajmy.
Ej, mogą sobie iść po prostu?
Weź się ogarnij, ja tu się skupiam na gameplayu.
<laughs> Ale komentary, komentary!
Cicho, bądź tym samym. Czemu tyle?
Uuu.
Czemu ona tyle właśnie jest?
Ale pocisek. Jezus Maria. Ej.
Co?
Ja wiem, że nam wyjdzie power, ale musimy chociaż dobić do połowy piątej, jeżeli chcemy przetrwać.
siedemnaście procent mamy. Nie wiem, czego się spodziewać.
Dużo za mało. Nie podoba mi się tak.
piętnaście. Piosen- no piąta!
Czekaj.
No jakąś piosenkę słyszę!
Co to znaczy?
A!
Który napisałam ci na mapę.
Weź. Piąt... No Chica! Typek wyszedł z łazienki tak na, jak na haju jest.
Czekaj, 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 sprawdzaj to.
A to nadal tam gówno jest. A ten, to, ten gówniany Foxy tam, znaczy, bo oni nadal tam stoi.
Jesteśmy już w piątej, jak dobijemy do szóstej.
No to, to gówno nadal stoi. No a to tam nadal jest! Nie daj nam spokój.
Proszę, dobijmy do tej szóstej.
pięć procent.
Proszę.
Coś idzie.
Dobra, otwieraj te drzwi. Jest?
A.
Nie.
Nie ma tego gówna.
Nein.
dwa procent mamy, no!
Nein.
Szósta! Szósta!
Zwei. Eins.
Eins, zwei, drei, drei, sechs!
Eins.
Sechs, please! Nie, nie powiem.
Eins.
A!
Neun.
Mamo!
Nie chcę tego słuchać. Freddy, idź do swojego pokoju.
Mamo! Mamo, nie! Sechs!
Setz euch, setz euch. Freddy, setz euch, please.
Tam, tam, taram, tam, tam, tam.
Dum, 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 dum.
A!
Jest! Jest! Jest!
S win! Pierwszym na, na, na pierwszym razie.
Fuck yeah! Oh my god, za pierwszym!
Nie gram w trzecią.
<laughs> Ja też nie. Jezus Maria. Ale to był stres.
Strącisz to zaraz, dziecko.
Teraz Bonnie idzie?
Foxy by.
Znaczy Foxy, Foxy. Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę. Wiesz, że to mój.
Napij się z mojego.
<laughs> Tak.
Weź to postaw dalej, bo sobie strącisz.
No dobra.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually
Wytrę to.
No
Wytrę twoją ślinę.
move
piosenkę znowu słyszę.
Skąd?
Chick już nie ma.
Ktoś tu przegląda reelsy.
Co? Gdzie jest Chick?
Gdzie nawet? Chicker. Chicker, gdzie ty idziesz? Nuggets!
No kurde, to tu już jest.
Nie wychodź z kuchni!
<laughs> Nie było skóry.
<laughs> Dobra.
Chicker. Nie pogrywaj sobie.
Pogrywasz sobie? Sprawdzaj to.
Papa.
No i mnie wkurzyłaś, nie? Sigma małpa.
Bonnie już jest lepszy o wiele.
Mmm.
Króliczek. Jest tam nadal? Typek.
Smaczne chips masz w ogóle.
Dzięki.
No co?
Jest, je, a jeśli będzie Bonnie biec, to ja się po prostu płaczę, bo ja nie chcę. Znaczy, kurczę, Foxy!
Nie. <laughs> Ej, ale my obie to pom- pomylimy.
Ja nie wierzę. Już osiemdziesiąt mamy. Nie mamy, kurczę, ten, pieniędzy na rachunki.
To my mamy. Właśnie.
Oni tam stoją. O, co? Gówno sobie poszło? Ale stoi, patrz. Z wyrzutem takim się patrzy.
Mm. He's standing there, menacingly. Mm. Ej.
O nie.
Nie pogrywaj sobie, nie?
Ej, no dab, dab, dab słyszę. Ty, kto to jest w ogóle?
Dobra.
Pierwsza już jest. Znaczy, chyba było od początku. Czaj, że masz pięć godzin przetrwać.
Maria.
Ale spoczko. Chillaucik. No dab, dab, dab.
<laughs> Ej.
To.
Ale skoro...
Dzięki, nie potrzebuję.
Peacebot gra teraz Team Fortress.
Przestań, przestań.
<laughs> Super. Dzień dobry, Peacebot.
Przestań.
Ale słuchaj. Skoro ten, godziny tak szybko mijają, to w realnym świecie, jak godziny by tak powoli mijały, to znaczy, że ten, że na drugiej nocy one by tak powoli chodziły?
I have no idea what you are talking about.
No, bo jeżeli godziny tak szybko mijają we FNAFie, nie? No to jakby to było na prawdziwe życie, to wszystko by było, musiało być, no, wolniejsze. Czyli te animatroniki, nie wiem, dwa razy na godzinę by się ruszały?
Może.
O kur...
Chica wlazła do...
O kurczaker.
Chica wróciła do kuchni.
Zrób mi pizzę. <laughs> Nie, przepraszam.
Zrób mi pizzę.
<laughs> Zrób mi pizzę.
Słyszę gówno.
Co mi do ucha?
Słyszę gówno jakieś.
Jezus Maria.
Ty pies w łazience.
Popatrz na Foxy.
Ona się rusza, czy mi się, czy to kamera? Bo to...
Brat myśli, że go nie widzimy.
No, a ten to na pewno myśli, że go nie widzimy.
Gdzie? No ta. C D je?
Nie wyobrażam sobie grać w FNAFa czwórkę.
Ja też nie. No co ty?
Albo w to, to gdzie trzeba nakręcać tą kukłę, tą marionetkę.
W którym to było?
No ta czarna.
A myślisz, że ten, że przeszłabyś FNAFa dwa?
Znaczy... Nie.
No też nie.
No bo tam się chyba coś nakręca. Karol ten...
Chyba.
Karol chyba kiedyś w to grał, na Instagrama to wrzucił. To było takie... Dab, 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 dzięki.
Nie pogrywajcie sobie.
czterdzieści dziewięć procent mam od druga w nocy jest.
Ej, ale znowu, znowu mamy ten. W drugiej w nocy jakieś czterdzieści, nie?
Trzecia.
Uuu, ej, tu poprawia... Łucja, cóż ty za... Łucja.
To przejdziemy za pierwszym razem, to ogólnie nie, nie chcę... O!
A! Ej, co ty robisz?
Dobra, nie chcę grać czwartą noc.
Fredek! Fredzimierz, co ty robisz? Nie w moim domu. O, sorry. <laughs> Sorry. Um. Fredzimierz, co ty robisz?
Chyba to coś tu stoi. Cicho, bo nie mam rur w domu.
O, super. Najlepiej.
Baba.
Zamykaj te drzwi.
Freddy, proszę, stój tam.
Ej, gdzie jest to?
No, Foxy niech nie żyje.
No mam, mam, mam.
Dob, dob, dob. Kurde.
Super.
Jakiś nugget tam stoi.
Yy, ale masz ładne oczka.
Brat musi... Zęby chyba.
<laughs> Ząbki. Normalnie jak u dentysta, nie?
Cofnął się, bo ten...
Mm. No bo on, on jest nieśmiały, on, on wiesz.
Nie ma.
On się zawstydził po tym komplemencie o jego oczach.
Ma tylko trzydzieści procent.
Trzeba ich komplementować, to tak to działa. Po prostu my tego nie wiemy.
No znowu?
Cheater! Co akurat masz?
Czwarta w nocy!
Jezus Maria, Łucja, jaki ty jesteś pro, Boże!
Przestań. Ta.
Jezus, to jest z ciebie taka dumna. My pride, a.
Proszę, idź stąd.
Teraz piąta w nocy. Ale wiesz, że ten...
Czwarta!
Wiesz, że bezpieczniej jest... E...
Nie, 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 wymądrzaj się.
<laughs> Dobra, wypierdzielaj.
No co jest? Bezpiecznie.
Wiesz, że bezpieczniej jest nie umierać niż umierać? <laughs> Zmieniłam ci światopogląd?
Nie.
Mm. Nie, nie, nie!
Nie! A, proszę! Mamo! Mama!
Zamykasz oboje drzwi po prostu, jak on będzie biegł.
Tak! Oby, i które drzwi? Chyba te, po prawej.
I don't care, zamykaj oba!
Znaczy po lewej, po lewej. O, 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 o!
Jezu, on chyba leci.
Fox, ten, Bonnie stoi, to nie ma szans.
Ale bądź przygotowana może.
W czym?
No nie patrz do dywanu na kamery, tylko bądź przygotowana, że on będzie biegł.
No, trzeba zobaczyć na kamerach, że będzie biec.
A nie będzie dźwięku.
Nie, na kamerach chyba trzeba patrzeć, tak myślę. Nie wiem, ja Miedzi... jestem tak dobry jak Miedziński.
Nie wiem, ja nie wiem.
jedenaście procent mamy, wiesz?
Ktoś tu jest z nas FNAFa. Sprawdź tego Foxiego. Piąta w nocy, no proszę!
Piąta jest. No ludzie, jakaś piosenka jest!
Dobra, weźmy się zamknijmy po prostu. W tym pokoju.
Puściłem.
Zamknij, zamknijmy oba otwory.
No nie, bo się będzie zużywać tak procent, że my zużyjemy kroplówkę.
I don't care!
No to...
Na Foxiego, na Foxiego. Foxy, Foxy.
Co to jest?
Mm, ale nie fajnie.
Ej, to tu stoi, to zaraz tu powinniśmy.
Nie podoba mi się ten experience. Bardzo tego nie lubię.
Dwa, dwa procent!
Eins, neun, nine.
Zero! Mamo! Nie!
Proszę szósta. No Jezu, tak dobrze nam szło.
Mama!
Proszę szósta.
Czemu mam mamę w ogóle? No teraz naprawdę przyjdzie i ten <laughs> się zapyta, o co chodzi. No weź tą słuchawkę.
Nie chcę.
Przestań. To jest poważna sprawa.
Jest?
Mamo!
<laughs> Nie. Szósta?
Nie.
No proszę.
Mamo!
Freddy. Freddy, ja cię lubię, naprawdę, jesteś moim ulubionym charakterem.
Dzięki, pismo.
<laughs> Nie! No nie, no prawie była szósta!
Dobra, nie gam, to gówno pa. Kurde, escape.
Ale gówno.
Do widzenia.